Witam, <laughs> akwarysta z Wrocławia z tej strony. Dziwny kadr. W tle leży jakieś mikrozorium, <laughs> jest dzbanek. No i jest też tytuł. Tak, jakby nie było, jest to koniec. Jest to koniec też pewnej epoki. No, mogę tak to nazwać górnolotnie, epoki, która nazywa się Akwarysta z Wrocławia. I witam, akwarysta z Wrocławia z tej strony. Nie, no dobra, nie robię sobie jaj. Znaczy, tytuł jest trochę clickbaitem, ale też nie do końca. Jest to koniec tego akwarium, jest to ostatni filmik z tego akwarium. Tego akwarium już nie będzie. Dzisiaj lub jutro częściowo je rozmontuję. Rybki polecą do wiaderka. Czemu tu jest tak ciemno? Proszę bardzo, tam jest wiaderko. Nie, Fox nie jest sponsorem tego odcinka, chociaż Fox jak coś to... <laughs> Ja żartuję. To będzie krótki filmik, ja się zabieram do roboty i coś po prostu jeszcze dogram, jak to już całkiem spruję. Albo jest 21:21, albo zrobię to dzisiaj całość, albo część zrobię jutro, także do zobaczenia w następnym wejściu. Powiem tylko tak, okej, trochę się ociągam. Mamy godzinę za 10 pierwszą. No i jestem na tym etapie. <laughs> No i tak oto zakończyła się historia zwana moją pięćdziesiątką. No i co? I no, coś się kończy, coś się może zaczyna. Na razie nic Państwu nie zdradzam. No i teraz godzina za 15 trzecia. Dokładnie za 12 trzecia. Teraz z głupim absolutnie uśmiechem na ustach idę spać, licząc jeszcze głupiej, że jutro pewna rzecz, no pewna rzecz, jutro coś zostanie wydane do doręczenia i będę działał. Rybki sobie mieszkają w wiaderku. <laughs> Mam nadzieję, że im się tam podoba, mają filtr oczywiście. No i mogę tylko Państwu zdradzić. No musicie wybaczyć, to mam psa, to jest jego zabawka. W sensie ten kot. <laughs> Także to tyle na razie z mojej strony. Trzymajcie się i do zobaczenia.